Cześć, witajcie. Dzisiaj gramy w Brawl Stars. No to zaczynamy rundę.
Jest dobra jakoś
Już nie ma botów.
Ale bardzo dobra by się nie zmieściło. Ciekawe, co by pisało, czy by
Dajemy czadu.
A patrz, co się robi, jak się
Teamujemy.
A ja była super duper.
Team. Dobrze.
Nie ma tej reklamy.
Europeum, Europeum. Mercure.
Ja czuję, że on mnie zaraz zdradzi.
No nie ma w Brawl Starsie reklam raczej.
No to idziemy po kolejne 2300. Hop, hop, hop. Dobra, to rozwalamy. Primcio, primcio. No spokojnie, team. O kurwa. Primo. Dobra, porobione. Dobrze, mamy wielkie starcie. Na środek na wielkim starciu oczywiście się idzie. A, kontratik to będzie banał.
Szybko poszło.
No i mamy 13 pasę.
Ej, a może będziemy tak robiły jeszcze dwie reklamy?
Cyk. No i gramy kolejną rundę.
Sprawdzamy, ile pamięci zostało. Boję się.
Ej, to zaraz przemoknie.
Dobra, no to lecimy z tematem.
Matko, ze 3 gigabajty.
Dwie skrzynki są najbliżej, ale ja się cykam tej Willowki na ulta, że będzie miała, więc pójdę po jedną. Willowkę jak się ma w teamie, to jest już super. Byrona, którego porobię se. Dużo, ajajaj, Ivy mnie porobiła z zaskoczenia, więc skończy mi się passa.
Tymczasem ty myślący, że zużyłeś niecały jeden.
No i gramy. Zaraz.
Niecały jeden to jest dużo. Tu mega dużo.
Dobra.
Patrz, ile mam zdjęć kolejkowe. Patrz, ile kolejkowe mam zdjęć.
Dobrze, gramy na boty.
Wiem, że to cieknie.
Patrz. Patrz, ile mam zdjęć kolejkowe.
Ojej, oj, Griff, Griff, ale fart. Ale farta miałem. Teraz rzucamy na nich. Dobra, skok, skok. Dobrze, mamy kolejne dwa power cube'y. Idziemy po następnego, zgadujemy, że lecimy, bo nie będzie żadnych typów. I kolejne dwa.
Ja wrzucam żadnych zdjęć.
Walimy. Dobra, widzę, widzimy Nitkę. Nitek, jeszcze Rosę. Rosa, Rosa, która ucieka, więc zbierzmy skrzynki. Będziemy mieć 11 power cube'ów. Może gdzieś jeszcze znajdziemy, to by było fajnie. Ale na Rosę pójdziemy i będzie git. 11 cubami. Ona ma tylko 4. Walniemy ultem, kiedy tylko zdobędziemy. Dajemy ulta, jak tylko trafimy. Ult, ult, ult. Szybko, szybko połóżmy. Cyk. Nie, nie trafiliśmy. Gdzie ona może być, ta Rosa? O tam! Trafiła w naszą pułapkę. No i wygrana. Wyjście, oczywiście wychodzimy. Sprawdzamy nasze misje. Zagramy Cordeliusem, bo mamy dużo na nim. Więc gramy.
Pozdrowienia z Wrocławia!
Lecimy. Lecimy z tematem. Najpierw rozwalanie skrzynek, ale mi się nie chce lecieć, więc tam skoczę.
Policja, nie! Ej, tu wypadek był chyba. Bo tu coś sprawdzałem, tu chyba jakiś wypadek.
Wspierajcie, wspierajcie Damiana, legendy Damian. Wspierajcie.
Dziwne, oni mieli czerwony pasek.
I dodatkowo subskrybujcie Kasper.
Czy kolizja to... A zgadnij, czym się różni kolizja od wypadku?
O, fęk, fęk.
Kolizja,
Oj, porobił nas.
Albo stłuczka.
Wypadek. To znaczy kolizja.
Chociaż plus jeden puszek.
Tak, ale zaraz to wyjaśnię.
Próbujemy zrobić misję, więc na duo się.
Wszyscy, że naraz dzwonicie. To nikt nie dzwoni, tylko wszyscy Pa.
Dobra. To gramy.
Jakbym tam poszedł, to poszedł.
Pa. Ej, no nie słyszę.
No to lecimy z tematem. No i skok.
Do hotelu.
A, Sigma Shelly, Sigma Shelly, okej, porobiona. O ja nie mogę, już Lou miał dwa cuby.
Olivia,
Stłuczka, zdarzenie drogowe.
Za 5 sekund się odradzamy. 5, 4, 3, 2, 1.
Nie ma rannych. Nie ma rannych.
Na świecie jesteśmy.
Nie ma rannych. Wypadek.
Na jedno wychodzi.
Wypadek, kolizja drogowa. Zdarzenie. Wypadek to jest zdarzenie drogowe, co najmniej jedna osoba ponosi obrażenia.
Tam Sigma Shelly, zgaduję Sigma Shellkę? Nie. Nie ma nic.
Tutaj jest ranna.
Ej, mogłam wziąć tego laptopa.
Dobra, lecimy tu. Jest tu ktoś?
Weźmy na Konradowice
Larwi! Lary! Oj. Porobił mnie.
HM.
Lary lub larwi. Są 4 drużyny. O nie, bo ten Lary. Minus 2 puchary. Dobra, gramy dalej.
Ja w Google. Jest chyba Word.
Mówisz, że iOS. To jest z iPhone'a? Nie zna się z Apple'a?
Dobrze, to no to gramy.
Z Apple'a.
Kamerki nie włączę, bo ja tak nie będę grał nigdy. Gram normalnie.
Proponuję zdjąć dane
Teraz ładny skok wyszedł i na Larry'ego i Larwi.
Ej, czekaj. Sprawdzę, czy mi się ładuje. Daj, gdzie jest mój telefon?
10%.
Where's my phone? No czemu na nim siedzisz?
Dobra, no to dajemy.
Ej, ja
Oj, oj, oj. 5 drużyn, dobrze się nie zbiera.
Filip, podłączyłeś go do ładowarki.
Ej, z tą drogą szedłem.
Wlazłeś?
Filip.
Wlazłeś?
Ej, ja tędy szedłem.
To 2, 1, już.
Co ładujesz sobie? Co ładujesz sobie jeszcze?
Coś.
Nie zrobiłem w Jarosławie żadnych zdjęć. Teraz, dzisiaj zrobiłem 1000.
Dobra.
Ciekawe, jak zareaguje moja mama.
Wszyscy do mnie właśnie podchodzą teraz.
Nie, nie patrzyłem sobie, słuchałem.
No czemu odłączyłeś mu kabel?
Polonia, chińskie, duńskie.
Możesz pożyczyć.
Co? A czemu dałeś mu kabel?
Czekaj, nie. Nie, bo to nie mój.
Czemu dałeś mu kabel?
Bo to nie mój. Bo to nie mój, tylko Zośki.
Dzwonię do mamusi.
Dobra, no to...
Mogę, ile masz procentów? Ile masz procent, Filip?
No to...
Dużo masz.
Przepraszam za to. I mamy misję.
Proszę.
Odbieramy. What? Ajajaj. Star Dropik sławy. Gemiki wlatują. I kupuję jakąś emotkę do Edgara.
Oczywiście ostatnią emotkę do Edgara rzadką. Bardzo rzadką, przepraszam. Edgar. Cyk. A nie, ona kosztuje 9, a to?
Zgadnij, ile zdjęć zrobiłem dziś.
No i hop. No i mamy emotkę i od razu zaraz pokazuję profil na Edgarze.
W hotelu sobie poprzerzucam jakieś niepotrzebne rzeczy na
Takie rzeczy. Emotki, znaczy przebranie to jedno. Emotki 4.
Z imprezy z kolei chcesz?
Tutaj
Albo przepis na Wyślę ci, mama, przepis na...
to. Chciałbym jeszcze coś dodać, ale nie mogę. Spreje moje to takie, nie mam więcej spray. A ten to nie mogę dokupić ani tego, ani tego. Więc koniec odcinka za 3, 2, 1, już!